Chęć poznania przyszłości jest związana z historią ludzkości, która do dziś nie straciła nic ze swojej fascynacji. Każdy z nas próbuje planować swoje życie i wyznaczać sobie cele. To oczywiście może być łatwiejsze, jeżeli się wie, czego się można spodziewać, szczególnie w trudnych momentach swojego życia. Dlatego ja, aby dobrze zaplanować swoje życie, sięgam po karty. A jeżeli ktoś mnie o to poprosi, czynię to z przyjemnością, przenosząc się tym samym w niesamowitą podróż do świata wróżb, magii i symboli.
Całe lata z niechęcią, wręcz jakimś takim lękiem podchodziłam do tarota, choć faktycznie nic o nim nie wiedziałam. I pomyślałam sobie, że chciałabym tak naprawdę się dowiedzieć, o co chodzi w tych wszystkich obrazkach i jak to jest możliwe, że całe wieki są inspiracją dla malarzy, pisarzy. Postanowiłam zapisać się na kurs do Ani, która posiada olbrzymią wiedzę na temat kart i bardzo przystępny i taki mądry sposób przekazuje ich symbolikę. I stało się, zaraziła mnie tarotową pasją.
Jestem zdania, że tarot, kartomancja i magia zbliżyły się do założeń psychologii transpersonalnej. Zakłada ona jedność świata fizycznego i psychicznego i fakt, że oba te światy nawzajem na siebie oddziałują. Zapraszam do świata ezoteryki, magii i wróżb.